No, dzień dobry wszystkim. Zaraz zobaczymy, czy idę tutaj na żywo, czy też nie. Czy jest sygnał i tak dalej, ponieważ nadaję z tak zwanego pleneru, z tak zwanego Nienacka. Tu jest Nienack. To miejsce, w którym jestem, nazywa się Nienack. Nienack. O, jaki ładny Mercedesik. Proszę bardzo. Jaki ładny Mercedes. Coś pięknego. Widać mnie, słychać mnie. Jak to jest? <clears throat> Zaczynam coś kasłać. Dlaczego? Co się dzieje?
To miejsce, w którym jestem.
Idę na żywo, idę na żywo. Dobrze, brawo, idę na żywo. Ktoś zaraz tu dołączy, czy nie dołączy, to się za chwilę okaże. Chwilkę sobie tak tu pospaceruję, parę minut dosłownie, bo nagrywałem, słuchajcie, vloga. Zaraz będę patrzył, czy ktoś z was dołącza, ale zacznę sobie już tutaj mówić. Kto będzie miał oglądać, od którego momentu, to po prostu będzie oglądał. Na początku zachęcam was do tego, żeby pisać oczywiście komentarze, skąd oglądacie tego żywca. Jest to dla mnie zawsze ciekawa informacja, bardzo lubię wiedzieć, gdzie jestem oglądany i tak dalej. Oprócz tego to pamiętajcie o pierdółkach typu łapki w górę, czy też subskrypcja tego kanału. Ci, którzy tu będą przy okazji. Widzę, że ktoś się pojawił, pisze na czacie, ale przyświeca mi słońce i na razie nie jestem w stanie sprawdzić. Temat dzisiejszego żywca. Taki szybki temat. Będę sobie tu spacerował po prostu w tych okolicach tych bloków Nowodari. Jestem blisko tutaj domu, gdzie jesteśmy. Co wam powiem? Nagrywałem vloga, bo wczoraj gdzieś tam opowiadałem o tym, że komuś zabrałem przesyłkę, że coś zostało niby zgubione i tak dalej. Zrobiłem vloga. Wyjaśniła się cała sytuacja gdzieś do końca. Jak się wyjaśniło i tak dalej. To będziecie się mogli spodziewać po prostu w filmie, który nakręciłem. Nie będę gdzieś pewnych faktów uprzedzał, po prostu zobaczycie film. I tak, i uważam, że sprawa jest gdzieś załatwiona, ale gdzieś daje mi to taką, bo mnie to tak po prostu zdenerwowało i to było wszystko niepotrzebne, taka sytuacja i trochę mi to tak popsuło to humor ostatnio, tak? Także grunt to pozytywne właśnie nastawienie. Trzeba mieć pozytywne nastawienie. Ja już teraz mam to nastawienie pozytywne, już teraz myślę po prostu pozytywnie. Pozytywnie do tego gdzieś podchodzę, bo ze swojej strony uważam, że zachowałem się więcej niż w porządku i o tym będzie we vlogu, który pojawi się po prostu w otchłaniach YouTube'a chyba za 2 tygodnie dopiero, bo mam tych filmów, słuchajcie, naprzód jest już trochę filmów. Chciałem ich też trochę ponadrabiać, jak byłem akurat sam w Bukareszcie, jak Anna była z Karimem na wsi, to sobie chodziłem, nagrywałem, bo miałem po prostu więcej czasu. Przyjdzie też taki czas, że może tych filmów będzie trochę mniej w tygodniu, może nie będą 5 razy w tygodniu, ale może 3 razy i będę robił za to jakieś żywce częściej, bo Po prostu żywiec zrobić, to wiecie jak to jest. Odpalam kamerę, robię żywca i po prostu idzie, tak? A no, film trzeba nagrać, trzeba zedytować, wyrenderować. Na to trzeba po prostu mieć dużo czasu. Może być tak, że tego czasu mi po prostu braknie w najbliższych gdzieś tam tygodniach, bo będę intensywnie zajęty czymś, co próbuję zrealizować, czymś, co może odmienić, że tak powiem, moje i nasze życie i zobaczymy, czy po prostu, no, będę chciał się nad tym najbardziej skupić, co i jak. To myślę, że dowiedzi się odpowiednio w swoim czasie po prostu, bo nie chcę pewnych faktów mówić wcześniej. Jest Małgorzata, piekarz. Dzień dobry, właśnie, to Małgosia pisała pierwsza. Iwona. Witam, Rafał z Bristolu w UK, widać cię i słychać. Pozdrawiam, życzę dużo zdrowia dla całej cudownej rodziny. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy wzajemnie. Dobry dzień. <laughs> Dzień dobry, ja muszę pisać, nie muszę pisać skąd jestem. No tak, bo Ania z Poznania, to już wiadomo. Witam Rafale, w niedzielny poranek jest Irenka, Rafał, zaskakujesz, dzień dobry z Wiednia, witam cię Willy Graf. Niemniej to miłe z twojej strony, dzień dobry. <laughs> Tak, dzięki wielkie Willy Graf. Napisz jak masz na imię, bo Willy to raczej chyba nie jest twoje oryginalne imię, no chyba że tak masz faktycznie na imię, nie wiem. Ale byłoby miło wiedzieć jak masz na imię. Możesz napisać na czatach, będzie fajnie, fajna informacja. Tak, no po prostu stwierdziłem, że nagram, tak skończyłem nagrywać tego żywca. W domu jest Anna, jest Karim, mama, która jest z nami. Oni sobie odpoczywali, spali, tak. No to ja po prostu wyszedłem, żeby skorzystać z chwili, żeby nagrać vloga, zrobić sobie żywca. Żywiec nie będzie długi, bo nad vlogiem się trochę skupiłem. <laughs> Będzie długi vlog, który nagrałem, żeby po prostu wyjaśnić całą sytuację, przeczytać wiadomości, jakie były i tak dalej, i tak dalej, żeby to było jasne, co się wydarzyło, tak? Dlatego tak to wygląda gdzieś. A żywiec po prostu taki kilkuminutowy na początek tego dzisiejszego dnia, tak? Bo u was jest która godzina? U was będzie 9 godzina, u mnie jest już 10. Także dzień się rozpoczyna w zasadzie, jest ładna pogoda. Nie wiem jak tam jest u was, tu jest naprawdę ciepło, jest przyjemnie, ale nie ma też upału, także jest dobrze. Wiatr duży tam, blisko tej plaży, to naprawdę już w ogóle wieje bardzo i tam zaczynałem gdzieś nagrywanie vloga. Po prostu lubię być w tym miejscu, tak? Tutaj się dobrze czuję, tutaj się czuję tak, jak powiedziałem, jak w domu.
A Bukaresztu po prostu nie trawię i nie dzierżę. Także tak to wygląda. Tak, temat dzisiejszego żywca, grunt to pozytywne nastawienie. Czasami właśnie, tak jak na swoim przykładzie mogę powiedzieć, gdzieś ta sytuacja, która mnie z tą paczką, że rzekomo coś zgubiłem, wyprowadziła trochę z równowagi. No to gdzieś po tym wszystkim, jak już cała sytuacja, powiedzmy, no wydaje mi się, że z mojej strony jest na pewno wyjaśniona, to wróciło pozytywne nastawienie. Pozytywnie tutaj stoi zaparkowany biały Jul. Tutaj my stacjonujemy, tylko że mieszkanie mamy z drugiej strony, tym razem nie z tego balkonu. No i tak to gdzieś wygląda. A tam się idzie w kierunku właśnie plaży. Na plaży słońce praży, tak? <laughs> Dokładnie tak. A tam będzie wiatr duży. Nie będę szedł, pokażę wam widok tylko z tego miejsca za mną. Ja idę właściwie już do mieszkania, do domu. Pasuje coś zobaczyć, czy oni już wstali, czy jeszcze śpią, co się tam dzieje. No i spędzić jakoś ten dzień jeszcze. Dzisiaj zobaczymy, jakie będą plany. Co nieco nagrywam, co nieco <laughs> pomijam, bo nie wszystko też się nagrywa, jak tutaj jesteśmy, tak? No i mam nadzieję, że wszystko będzie po prostu... Ten Willy Graf pisze, tak, to moje imię, nazwisko Rafale. No to super, nie wiedziałem. Jestem mile zaskoczony. Irenka pisze, Rafał, nawet jak mniej vlogów, będziemy czekać na ciebie. Ale to dopiero za parę tygodni, bo gdzieś te vlogi mam tam już do przodu, tak, i zobaczymy, no bo mam coś bardzo ambitnego, co chcę po prostu zrealizować i będę się nad tym skupiał. To będzie dla mnie priorytet, takie być albo nie być, co może odmienić po prostu moje i nasze życie po prostu i ten. I będę musiał się nad tym skupić, więcej temu poświęcić czasu i co i jak, to się dowiecie po prostu w swoim odpowiednim momencie, jak będzie na to czas i pora. A tutaj chciałem wam pokazać jeszcze, tu jest nasz balkon, tam z tyłu na pierwszym piętrze to jest balkon. Tutaj jest takie pole. Muszę stąd uciekać, bo już gdzieś tam muzyką grają, żeby mi ta muzyka nie weszła na YouTube, bo będą wtedy problemy. No i co? I zrobię tutaj zakończenie tego żywca pod klatką, bo tutaj będzie trochę zaciśnij. Taki szybki, spontaniczny żywiec, po prostu tak. Jak ktoś mi napisał, że wczorajszy żywiec był o niczym. Nie wiem, a o czym ma być? Zawsze musi być o czymś, jak po prostu nadaję na żywo, albo ktoś ma ochotę posłuchać. Jest to gdzieś to moja forma takiej konwersacji z wami, bo piszecie na czacie, to co piszecie, ja czytam i tak dalej, i tak dalej. Nie musicie po prostu zawsze nie wiadomo co dziać na tych żywcach, tak? Jeszcze tutaj pisze Lucynka, sub z Gwita i tak, Krysia jest. Krysia jest, cześć Rafał, witam serdecznie wszystkich. Jest i Mirek, Music and Cookie.pl.
Mirek coś tutaj pisze, jakiś żart, ale coś słabo widzę na telefonie, bo tu mam akurat zdrapaną folię, jak idzie ten czat na dole i nie widzę. Tak to wygląda. Tak to wygląda. A widzę miłego gościa, może coś zagrasz dzisiaj. Tak, Mirek dzisiaj zagra. Mirek będzie dzisiaj w filmie ze wsi, który zrobiłem. Także Mirek będzie grał w dzisiejszym filmie. Będzie grał. Zapraszam na film ze wsi, o polskiej wsi, jaki zrobiłem. Zobaczcie tam Mirka z kanału Music and Cookie. Także tyle, moi drodzy widzowie. Dobra, kończę tego takiego spontanicznego żywca. Tak, na chwilę chciałem się po prostu do was odezwać. Lubię robić takie żywce i tyle, tak? Tyle z mojej strony. Życzę wam miłego dnia. Spędzajcie ten czas pozytywnie, miejcie pozytywne nastawienie do życia, nawet jak wam się przydarzą gdzieś jakieś tam sytuacje takie mniej przyjemne, to jak mnie się przydarzyła niepotrzebna ta sytuacja była, to no i tak trzeba z tego jakoś zawsze wybrnąć, tak, żeby było po prostu dobrze. A jeszcze sobie stanę tutaj, bo tu będzie ładnie tak na zakończenie, widoczek za mną. No i tyle. Żegnam się z wami. Miłego dnia. Pamiętajcie, pierdółki, subskrypcje, łapki w górę i komentarze, skąd oglądacie. Do zobaczenia.